Żołnierze, kiedy staną pod drzwiami i nocą kolbami drzwi załomocą, pamiętajcie, nie otwierajcie drzwi.
Nie wiem, czy to jawa, czy to sen. Coś tam pośród chmur porusza się. Może to samotny jakiś ptak wzbił się tam ponad świat. Może leci w szyku stado mew, może opadają liście z drzew, może to cholera jakiś grad zniszczy plon podły gad. Nie to nie, to lecą komandosi, wiatr po całym niebie ich roznosi. Spadochrony na błękitnym niebie, do brygady naszej znak. Pam, pam, nie to nie, to lecą komandosi, każdy z nich czerwony beret nosi. To kompania Piotra Pantalona, dziś ćwiczenia w skokach ma. Pam, pam, pam.
Stop! Baczność! Ja tam nie jestem alfa i... i gameta! Ale jak się komuś nie podoba, to how do you do? Baczność!
Było!
Kolejno oddech!
Raz, dwa,
Trzy, cztery!
Nie to nie, to lecą komandosi, wiatr po całym niebie ich roznosi. Spadochrony na błękitnym niebie, to brygady naszej znak. Pam, pam, nie to nie, to lecą komandosi, każdy z nich czerwony beret nosi. To kompania Piotra Pantalona, dziś ćwiczenia w skokach ma. Pam, nie to nie, to biegną komandosi, każdy z nich czerwony beret nosi.